Trzy największe kłamstwa klientów. No i trzecia ukryta obiekcja, którą bardzo często mamy skłonność w sprzedaży tak niechętnie rozbijać, bo brzmi super. Czyli tak, na pewno tak, ale nie teraz. Wróćmy do tematu za pół roku, w czerwcu. Co klient mówi? No bardzo fajnie, ale nie teraz, mamy inne priorytety. Może wróćmy po prostu do tematu w czerwcu, na pewno się dogadamy. A co klient naprawdę myśli? Nie widzę teraz pilnej potrzeby, albo brzmi dobrze, ale w zasadzie to nie przekonuje mnie to jakoś wystarczająco. Albo mówię w czerwcu, bo tak naprawdę chcę cię delikatnie spławić. Jak to zidentyfikować i rozbroić? Dopytaj. Jasne, rozumiem. Powiedz mi, co się zmieni w czerwcu, żeby wtedy był lepszy moment? A gdybyśmy mogli zacząć od mniejszego zakresu teraz i rozwijać go w czerwcu, to co o tym myślisz? Miałoby to sens?